Jadę dzisiaj pętlę wokół Jaworzna. No, wytyczony szlak. W Jaworznie tych szlaków rowerowych jest naprawdę dużo. I no, około 50 km. Lasy, trochę pewnie asfaltu, jeziorka, stawy. Ogólnie w Jaworznie, pomimo że to duże miasto prawie, że w aglomeracji śląskiej na jej obrzeżach, to można takie krajobrazy właściwie wszędzie spotkać. Lasy, łąki, rzeki w dosyć dzikim stanie. No, można się poczuć prawie jak gdzieś, jeśli nie w górach, to na Roztoczu. No a to można być zdziwionym, że to kilkudziesięciotysięczne miasto na obrzeżach aglomeracji śląskiej. Jak ktoś sobie wyobraża Śląsk jako zadymione, pełne kominów i kopalni miejsce, to nie jest to prawda, bo po pierwsze tych kopalni już nie ma, po drugie zieleni jest tu niesamowicie dużo. I takich tras, czy to w Sosnowcu, czy w Jaworznie, czy w Katowicach, czy w Tychach, jest naprawdę dużo. Jaworzno się wyróżnia chyba tym, że bardzo od lat promuje te opony, co prawda, ale szosowe bardziej niż, albo przynajmniej takie krosowe niż górskie, ale jest super. I lecimy. No gdzieś tu gdzieś idę na te skręcę. A jest piasek też. No to co, to do Jaworzna, na rowerek. Jedziemy dalej. No i to nadal Jaworzno. Jestem jakieś 2 km dalej.
W sumie do centrum miasta pewnie jest ze 3, 4, 5 może. Nie wygląda. Kilka hektarów obsiane. Wiejsko. Sielsko-wiejsko. Takie tu widoki. Kominów nie widać. A elektrownia Jaworzno z najwyższym kominem w Polsce zaraz się pojawi pewnie, bo jest tuż obok. Na razie po prostu po przejechaniu 10 km. Super, zakola Przemszy, łąki, lasy, górki, pagórki, zjazdy przez bukowy las. No co teraz? Więc teraz industrialny kawałek naokoło elektrowni, a potem znowu w lasy i na szutry. A to jest ścieżka rowerowa, która ma już z 15 lat. Ścieżka właściwie, droga rowerowa, jedna z pierwszych chyba tu w okolicy, na pewno w Sosnowcu, Jaworznie. Wzdłuż całej dosyć ruchliwej drogi. No jest naprawdę, no jak widać, super. Asfalt, bez barierek. Można, można. A z bliska komin wygląda na niższy. Tak, tak, tak. Nie, tak, nie. No idziemy tutaj. Szuwary. To miał być zbiornik Łęk. No ale przyjemnie. 500 metrów od parkingu i głównej bramy potężnej elektrowni Jaworzno. Aha, tutaj jest chyba jednak jakaś woda. Ładnie, ładnie.
Ale piękny odcinek drogi. Mam sentyment do takich tras, takich dróg leśnych, prostych. Jak mieliśmy naście lat z kuzynami i kolegami, jeździliśmy gdzieś tam po rejonach Jury albo obrzeżach Kielecczyzny, takie szlaki, takie drogi to była nasza codzienność. No niesamowicie zróżnicowana jest ta trasa. Teraz jedziemy jakimś starym wałem. Wygląda teraz, no nie wiem, z czym mi się to kojarzy. Tam kościół, chyba w Jeleniu. Natomiast wracając tutaj do Jaworzna, no to naprawdę zróżnicowanie tej trasy. Przejechałem 20 km, a krajobrazy się zmieniają, jakbym przejechał po prostu ze 100 przez Polskę. Proszę, wał się skończył znowu. Pobrzeże takie lasu i singielek. No i rasowy single track. Nice. Wędkarsko. Jakby było mało zróżnicowanych krajobrazów. No i co tu jeszcze mamy? Latarnię morską w Jaworznie. Nie wiem, co to za wynalazek, ale jest.
Troszkę asfaltów zaliczone, podjazd i wracamy na piękne rolnicze tereny. To w ogóle jest jakiś użytek ekologiczny, na którym występuje chomik polski. A oprócz tego tu jest naprawdę dziesiątki hektarów upraw. Powoli kończę pętelkę. Zostało mi do domu jakieś 13 km, to już bardziej znane mi rejony. Tą drogą już na pewno jechałem, a za chwilę już będę w takich miejscach, które są w zasięgu i jeżdżenia z dziećmi i biegania. Także koniec eksplorowania nieznanych terenów. Ale trasa jest przegenialna. Na chwilę obecną mam 45 km. Także wyjdzie około 60. Cały czas w granicach administracyjnych miasta Jaworzna, a tego miasta właściwie oprócz elektrowni i kilku domów w ogóle nie widać. No jest przesuper trasa. Niesamowicie zróżnicowana. Plaża usypana świeżo, odnowiona. Zbiornik jest po takiej renowacji dużej.
Dobra? I zawsze trzymaj się.
No dobra, pijemy piwko i ciśniemy 10 km do domu.